Rząd Donalda Tuska zawiódł ludzi, nie dotrzymał tej obietnicy i zawodzi kolejne grupy. Zawodzi pracowników, zawodzi kobiety, zawodzi pacjentów, którzy leczą się w polskich szpitalach, zawodzi młode pokolenie, które rzucono na pastwę banków i deweloperów i które z przerażeniem patrzy na ceny mieszkań i na rosnące czynsze. Tak wygląda dzisiaj, niestety, rzeczywistość po roku rządów Donalda Tuska. Proszę Państwa, rząd przyniósł do parlamentu zły, antyspołeczny budżet. Budżet, który uderza w publiczną ochronę zdrowia. Budżet, który uderza w pracowników budżetówki. Budżet, który jest bardzo skąpy, jeżeli chodzi o naukę, badania, rozwój, mieszkalnictwo, ale bardzo hojny. Hojny dla milionerów, hojny dla banków i dla deweloperów. To nie jest dobry budżet, to nie jest budżet, który obiecywaliśmy rok temu wyborcom, kiedy szliśmy po zmianę.